Tu wam pokażę ciekawostkę, patrzcie ile, ile kamperów na tym parkingu Urbanova, gdzie nie wolno. Na szybko kogo tutaj spotkałem. Van Garage. A ja naprawiam lampkę, którą połamałem o znak. Ile mamy stopni w kamperze przez dzień. Taki słoneczny jak dzisiaj. Tym razem na starą miejscówkę z samolotami. Mieli nas budzić, no w ogóle się nie chcieli kłaść spać. Tu pan myje furę przed odbiorem. Pięknie. Najpierw prawym kołem, później lewym. No i widzicie, tak się bawię, sklejam. O, troszkę mi się tutaj ręce skleiły. Jesteśmy w Urbanova. Widać Alicante. Stoimy sto metrów dalej niż za pierwszym razem, jak przyjechaliśmy. A ja naprawiam lampkę, którą połamałem o znak. W Polsce kupię nową Hella. Proszę, oryginał. Tu mam numer. Made in India. Klasyczna obrysówka do różnych aut, naczep, więc nie będzie problemu. Może kupię zamiennik i to parę sztuk, bo widać, że to się może przydać. No to dzień dobry wszystkim w przedostatnim dniu. Praktycznie w ostatnim, bo jutro wylatujemy o piątej. Tak dzisiaj tutaj spaliśmy. Przed chwilą odjechał tutaj taki żółty tranzycik stary. Tam coś dojechało. O, tu coś dojechało jeszcze, proszę, z Niemiec. Także ostatnio spaliśmy tam, a tym razem tutaj. Dzisiaj będzie ładna pogoda. Cały dzień plażing. Tu taki minus, że panowie od rana tutaj walczą. No ale trudno, tam było ciszej z tamtej strony. O, tu wam pokażę ciekawostkę. Patrzcie ile, ile kamperów na tym parkingu Urbanova, gdzie nie wolno. Patrzcie. Jeden obok drugiego. Zauważyłem już kilka dni temu, jak jechaliśmy w stronę Benidormu przez Alicante, że już tam pełno stało. Nawet tam jeszcze dalej dwa kamperki. Mamy tak tutaj dogorywamy sobie. Tu jeszcze zobaczcie. Kamperek, ten tranzyt polski, Lub, czyli z Lublina. Tu pan jakiś trening chyba będzie robił, proszę, dla młodych piłkarzy. Haha, nieźle.
A tu taka maszyna koło nas zaparkowała w nocy. A tutaj klasyczna hiszpańska budowa. Siódma rano, napierdzielają młotami, dziesiąta, ani żywej duszy. A my gramy tutaj piłeczkę na promenadzie. Tutaj trening, piłkę nożną, patrzcie, taki normalny. A teraz wam pokażę ciekawostkę. Tam już ani jednego kampera. Chyba przyjechała policja i wygoniła wszystkich. Zobaczcie, została tylko przyczepa kempingowa. Tutaj ok, to jest plaża, ale patrzcie, same osobówki, ani jednego już kamperka. Tam jeszcze jakiś busik chyba. Tak, camper van i przyczepa i to wszystko. Tak, to wszyscy się zmyli, ale tu za to patrzcie, kamperki stoją. A my gramy dalej. A trening również trwa dalej. Pan sobie buty czyści z piasku. O, tam Alicante. O, już widzieliście. Nie będę się powtarzał. A tutaj wam pokażę, ile mamy stopni w kamperze przez dzień. Taki słoneczny jak dzisiaj. Uwaga, uwaga. Mamy dwadzieścia siedem stopni w kamperku. Także widzicie, Hiszpania bez ogrzewania w dzień dwadzieścia siedem stopni w kamperku. Można żyć? Można żyć. Idziemy się przejść chwilę na, na boisko. Jeszcze gdzieś tutaj sobie zajdziemy na małe pequeño. No i tyle z dzisiejszego dnia ostatniego.
No, wracamy już z Pequeño. Idziemy ugotować pyszny obiadek. A patrzcie, tam się znowu kampery zjechały. Nowi. Czyli tacy, co nie wiedzą, że tam nie można stawać. Kształt prawie jak u nas, ale nie, nie, nie. Tylko podobny, nie taki sam. Że widzicie, tu jest taki ruch kamperowy. No to przyjeżdżają, odjeżdżają, policja wygania, przyjeżdżają nowi. To ich nie wygonili, ich wygonią jutro. Także jest tutaj rotacja straszna. Zobaczcie, przestawiliśmy się w kolejne miejsce. Tym razem na starą miejscówkę z samolotami. Też w Urbanova, przy tym boisku. Chcemy podładować troszkę jeszcze solara na dachu, żeby nie zostawiać rozładowanego akumulatora. Aczkolwiek nie jest rozładowany, bo jest naładowany. Ale wolimy mieć na full, bo nie będę zostawiał włączonego solara, tylko bezpiecznik E S A w dół. Patrzcie, jak samolocik ląduje, następny już czeka. Patrzymy. Pięknie. Najpierw prawym kołem, później lewym. Wylądował. Teraz Rejanik startuje. A my jeszcze wyciągamy leżaczki i degustujemy się resztką słońca. Idziemy też pograć w piłę. I do później.
A, no to
Patrzcie na szybko, kogo tutaj spotkałem. Van Garage, kuźde. Przy lotnisku w Alicante.
Gdzie się można spotkać? Na ławeczce.
No, no, bo tak to w Warszawie się czasami można spotkać, a, ale w Alicante można bardziej.
Dokładnie.
No, trzymajcie się. Dzień dobry wszystkim, mamy sylwestrowy poranek, godzina czwarta, a dokładniej czwarta pięćdziesiąt osiem. Kamperkiem już wjechałem na parking. Spaliśmy tam na końcu, czyli po tamtej bramie. Wjeżdża się raczej przeważnie od tamtej strony, ale tam jest w miarę ciszej, w nocy nie słychać tak samolotów, więc w miarę się wyspaliśmy od jedenastej do, do czwartej. No i co? Założę dwa pokrowce, tamte, tam jest cień, więc z tamtej strony raczej niepotrzebne. No co? Szaruchy nie mamy. Wodę czystą zostawiam, jednak w zimie nic jej się nie stanie, nie, za, nie zakiśnie, więc nie ma z tym problemu. No i tyle. Widzimy się na lotnisku.
Nagram jeszcze ciuchy, jakie tutaj mamy, żebyśmy pamiętali.
Ja nie mam nic.
Ty nie masz nic. Mam tak, dwie pary spodni długich, dżinsy i brązowe. Polar z długim rękawkiem. Gaci mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem par takich awaryjnych. Koszulki polo, jedna.
To jest to z naprawy, więc nie wiem, czy nie ma.
To jest tak, ta jest trochę po wysprzęgliku, czyli jest robocza. No to co mam jeszcze tutaj? Jedną, drugą i long sleeve'a. Tak, i tu jeszcze jest long sleeve ten Tommy. Dobra.
Dobra, u mnie tylko koszulki, jedna legina, czapeczka, majtasków dużo, skarpetków. Tam są stroje kąpielowe.
I ekipa.
Ekipa ma dużo wszystkiego, więc...
Mhm, okej.
Znaczy to są takie jeszcze na następny wyjazd jesienny, znaczy już będzie wiosenny.
Mhm.
I dobra, tutaj są twoje letnie rzeczy.
A, czyli tu jeszcze mam krótkie badeńki, krótkie spodenki.
Tu są krótkie badenki, koszula. Tutaj są maski do pływania, czapeczki. Tutaj są moje bluzy, o i torebki.
I tamta bluza jedna moja. Wspólna.
Chciał raz okradać, to wie co w tej szafce. Dobra, pościel.
Ręczniki, poszew, poszewki.
Tu moje letnie.
Okej.
Spodenki, sukienki. Okej. I tutaj jeszcze synków są jakieś letnie. Takie pojedyncze.
Mhm.
I te do pływania. A mnie kopią, a mnie kopią. A i spodenków dużo.
No, a bambiki jeszcze śpią. A mieli nas budzić. No w ogóle się nie chcieli kłaść spać. Bo będą lecieć przecież. O, o.
Hmm. Tymon!
No, dochodzi już po piątej. A panowie mają tutaj co robić. No jeszcze biegnę, zanim wsiądziemy do busa, bo żona zapomniała swoich trzech par okularów. Także biegnę do kamperka. Szybko wyciągam okulary i wracam. No dobra, mam okulary, trzy pary. Biegnę, żeby nie pojechali beze mnie. A tam lotnisko. Tu pan myje furę przed odbiorem. A tam moi busiku.
Gdzie je chowasz? No i jesteśmy na lotnisku. Przeszliśmy już kontrolę. Bezcłowy. Także mamy jeszcze półtorej godziny do odlotu, niecałe. Mocna godzina, no to mocna godzina. Tyle. Widzimy się później.
Ten past eleven, please remain seated with your seatbelt fastened until the aircraft comes to a complete stop and the fasten seatbelt sign has been switched off. Take care when opening the overhead lockers, as items of your hand luggage may become dislodged during the flight. For those of you who smoke, please refrain from doing so until you reach a designated area outside the terminal building. Finally, on behalf of the captain, the first officer and special onboard crew today, we would like to thank you for choosing.